Electronic Arts odmawia zrobienia remastera Dragon Age Origins. Takie nagłówki pewnie w sieci już widzieliście, ale wydaje mi się, że one trochę nie oddają sprawiedliwości tematowi, ponieważ Mark Darrah, reżyser, jeden z reżyserów Dragon Age Origins, udzielił wywiadu pewnemu youtuberowi i stamtąd trochę tych informacji się pojawiło na temat właśnie tego EA, które po prostu nie chce pieniędzy, ale czy naprawdę o to tak do końca chodziło? Zacznijmy od tego, że Electronic Arts miałoby jakby powody, żeby zrobić remaster Dragon Age'a, jeżeli lubią pieniądze, bo zrobili remaster Mass Effecta 1. No a Mass Effect 1, jeżeli chodzi o pierwsze pół roku powiedzmy i w ogóle pierwszy rok nawet sprzedaży, to z tego co googlowałem informacje na temat właśnie danych sprzedażowych, sprzedało się nie tak dobrze jak Dragon Age Origins, kiedy wyszło, ponieważ w pierwszych 3 miesiącach po premierze Origins sprzedało się w ponad 3 milionach egzemplarzy, a w równoległym okresie niecałe 2 miliony to były, jeżeli chodzi o sprzedaż Mass Effecta pierwszego. To, co oczywiście nie dziwi absolutnie, prawda? Bo pamiętacie może niektórzy z was, kiedy wychodziło Dragon Age 1, no to był bardzo duży hype na tę produkcję, a kiedy wychodził pierwszy Mass Effect, to ten hype jeszcze przed recenzjami, wiecie, przed tym jak wszyscy zagrali, Mass Effect jakby zdobywał swoją sławę, że tak powiem, i popularność trochę z czasem, mam takie wrażenie. Natomiast no, fala takiego hype'u na Dragon Age Origins była większa, bo to było powrót do korzeni, tutaj jak pierwszy Baldur, w ogóle CRPG klasyczny i wszystko super, więc nie dziwią mnie te wyniki sprzedaży. Więc wydaje mi się, że gdyby chodziło po prostu o pieniądze i o to, czy EA chce zarabiać, czy nie, no to zrobiliby ten remaster, ale problemy leżą pewnie gdzie indziej. Na przykład w tym, że podobno, jeżeli wierzyć jednemu z twórców Dragon Age'a właśnie jedynki, obecnie w BioWare praktycznie nikt już nie zna dobrze silnika, na którym pierwszy Dragon Age powstał. A to wydaje się dosyć istotne w tym temacie. W ubiegłym roku, w listopadzie konkretnie, dyrektor kreatywny projektu Dragon Age Origins, John Epler, powiedział w rozmowie z Rolling Stone, że właśnie wtedy, czyli jesienią ubiegłego roku, w BioWare zostało może 20 osób, które w ogóle ogarniają silnik Eclipse. A właśnie na takim silniku powstało Dragon Age Origins. Zresztą to nie wszystko, co z tym silnikiem jest związane, ponieważ Dragon Age Origins, jeżeli nie wiecie, ono zaczynało swoje życie, jakieś pierwsze wersje tej gry zaczęły powstawać jeszcze na silniku, na którym powstawały gry Neverwinter Nights. I to pewnie też jakieś swoje naleciałości miało, które zostały przeniesione do Eclipse'a. Szczegółów na temat developmentu Dragon Age Origins nie znam aż tak dokładnie, ale po prostu wydaje mi się, że gdyby zrobienie remastera Dragon Age Origins było tak łatwe, czy wiecie, nie chcę mówić, że łatwe, ale gdyby wymagało tyle samo pieniędzy i wysiłku, co stworzenie remastera Mass Effecta 1, który powstał i wyszedł w ramach legendarnej edycji, no to EA by to zrobiło. Natomiast tak się nie stało i powodów należy szukać chyba gdzie indziej, a nie tylko w tym, że EA po prostu odmawia. Bo też Mark Darrah w tym wywiadzie, co mnie zdziwiło, zaznaczył, że EA nie lubi remasterów, że Electronic Arts to no nie, zrobili wyjątek dla Mass Effecta i on tam mówi właśnie, że polityka firmy jest taka, że nie, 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 my nie odświeżamy starych gier, tylko robimy nowe, bla, bla, bla. No ale to nie jest prawda, bo wystarczy spojrzeć sobie, nawet wygooglować list of all remaster games by Electronic Arts, no i zobaczycie remaster Command and Conquer. Jakby dlaczego EA miałoby w ogóle remasterować Command and Conquer, prawda? Ale to zrobili. Dlaczego mieliby remasterować Burnouta Paradise, a co zrobili? Pamiętam, był jeszcze przecież też NFS Hot Pursuit, tak? Remaster, też się doczekaliśmy tego. Więc to nie jest tak, że nie robią w ogóle remasterów i są przeciwni remasterom. Mieliśmy jeszcze remake oczywiście od EA, czyli Dead Space Remake, który co prawda nie sprzedał się jakoś super, natomiast był fantastyczny i dobrze przyjęty przez i graczy, i przez recenzentów. Także wydaje mi się, że tutaj historia nie jest dokładnie taka, że po prostu Electronic Arts mówi, że nie robimy remasterów i dlatego nie robią remastera Dragon Age Origins. Inna sprawa, czy ja bym chciał, żeby zrobili <laughs> remaster Origins, bo oczywiście, że tak, to jest gra, w którą dziś gra się już odrobinkę niewygodnie, ale nadal spoko, jakby to nie jest gra, która jest strasznie archaiczna. Natomiast musiałem pobierać jakieś mody oczywiście, żeby to jakoś wyglądało w miarę dobrze, żeby ten interfejs też był dostosowany do współczesnych systemów. No ale oczywiście, jeżeli chcecie zagrać na konsoli w Dragon Age Origins, no to powodzenia, bo za bardzo się nie da na współczesnych konsolach w to zagrać, chociaż nie wiem, jak wygląda sprawa na Xboxie Series X, bo mamy tę wsteczną kompatybilność na konsolach Xboxa, może tam to wygląda trochę lepiej, dajcie znać, jeżeli wiecie, jak to na Xboxach wygląda. Ale tak, na pewno bym chciał zobaczyć remake pierwszego Dragon Age'a, chociaż nie jestem w stanie powiedzieć, czy to jest mój ulubiony Dragon Age. Bardzo mi się podoba, co jest kontrowersyjne, wiem, Dragon Age 2, ze względu na, uważam, najfajniejszą narrację i w ogóle strukturę historii i pomysł na fabułę i miejsce akcji. Gameplayowo ta gra nie była ciekawa i lokacje też były takie bardzo średnie i w ogóle wykonanie tej gry było średnie. Dragon Age 2, ale ze względu na narrację i wszystko, co związane właśnie z fabułą, ta gra chyba mi się najbardziej spodobała z całej serii Dragon Age. Oczywiście pierwszy Dragon Age też miał swoje wielkie plusy, właśnie fabuła, świetny klimat, <laughs> ta absurdalna ilość krwi na postaciach. Tak, do dziś to pamiętamy, nie? Więc hej, można wymienić to jako zaletę tej gry, zakładam. Ale tak, koniec końców wydaje mi się, że nie ma co patrzeć na takie bardziej sensacjonalistyczne nagłówki w mediach, bo też warto zaznaczyć, że w tym wywiadzie, to mnie w ogóle zmotywowało do nagrania tego materiału. Takie te newsy, które widziałem w internecie na podstawie tego wywiadu. Darrah w tym wywiadzie, on nie mówi wprost, nie mówi tego zdania, że Electronic Arts odmawia zrobienia remastera Dragon Age'a. On mówi inne rzeczy właśnie, prawda? Mówi, że to było trudne, że to było trudniejsze niż zrobienie Mass Effecta remastera, Rozwija tam swoje myśli. Więc warto o tym pamiętać i tak jak powiedziałem na samym początku, gdyby to było do zrobienia po dobrych w miarę kosztach, no to EA by to zrobiło, bo przecież EA, kto jak kto, ale sorry, Electronic Arts nie jest firmą, która nie schyli się po łatwe pieniądze, prawda? Więc coś musi być na rzeczy. Moim zdaniem to właśnie na pewno jest kwestia po prostu silnika pierwszego Dragon Age'a, a że to też nie jest na takim uniwersalnym silniku jak Mass Effect, bo też Dara mówi w tym wywiadzie, że na przykład do remasterowania Mass Effecta zatrudniono dużo osób po prostu z zewnątrz BioWare, z zewnętrznych firm i dzięki temu ten remaster Mass Effecta był trochę tańszy do zrobienia na przykład. Coś takiego by było już niemożliwe za bardzo, jeżeli chodzi o Dragon Age Origins, właśnie ze względu na silnik i mi się wydaje, że kwestie techniczne tu wychodzą na pierwszy plan, jeżeli chodzi o brak remastera Dragon Age'a właśnie jedynki. Czy szkoda? Oczywiście, że szkoda. No a inna sprawa to oczywiście remake pierwszego Dragon Age'a, ale to już jest kwestia, którą można faktycznie włożyć w sferę marzeń, ponieważ nie wierzę, że EA po prostu wyłoży pieniądze na remake. To już nie jest coś tak, wiecie, taniego jak remaster, tylko to już jest coś, co wymaga naprawdę dużych środków i wydaje mi się, że tego nigdy nie doczekamy. Cóż, pozostaje nam grać po prostu w zmodowaną wersję na PC-cie. Dajcie znać, czy byście zagrali w remaster Dragon Age Origins. No, a to by było na tyle ode mnie. Dajcie też znać, czy nie przeszkadza wam tyle mojej twarzy na kamerce internetowej. Może kiedyś kupię sobie lepszą. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Tylko podpowiem, że kolejny będzie z pewnej cozy gierki o przenośnej, mobilnej księgarni.